Zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Bitwa należy do Pana.
Jestem Jozue, wojownik Pana. Wiem, że bitwa będzie wygrana. Patrzę poza okoliczności. Znam mojego Boga możliwości. Strach nade mną nie panuje, Boże słowo w sercu przechowuję. Każde miejsce, na którym wasza stopa stanie, dam wam, jak przyobiecałem Mojżeszowi. Nikt przed tobą się nie ostoi, dopóki będziesz żyć. Tylko bądź mocny i bardzo mężny. Nie bój się i nie lękaj, bo Pan twój będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz.
Jestem dziś zwycięzcą, zwyciężyłem bieguny. Nie z mojej zasługi, lecz to Bóg darował mi. Jak Jozue i Kaleb zwyciężyli w czasie swym. Wierząc obietnicy, którą Bóg darował im. Jestem dziś zwycięzcą, zwyciężyłem bieguny. Nie z mojej zasługi, lecz to Bóg darował mi. Jak Jozue i Kaleb zwyciężyli w czasie swym. Wierząc obietnicy, którą Bóg darował im.
Chociaż nie jest o mnie napisane wiele, to swoim świadectwem chętnie się podzielę. Filistyni nas prześladowali, odkąd pamiętam, kradli, napadali. Więc ja, Szamgar, sędzia w Izraelu, ościeniem na woły wybiłem ich wielu, a dokładnie 600. Świadkiem moim Pan, tak ja prosty rolnik, a ze mną on sam. Kiedy moc Boża na mnie spoczęła i jego odwaga, ruszyłem do dzieła. Bóg jest wciąż ten sam, to wyznanie mam.
Wszędzie, gdzie jest Bóg, towarzyszą mu cuda. Kiedy Pan coś mówi, to zawsze się uda. Ten nadprzyrodzony nie odda swej chwały. Chce, by ludzkie usta Jemu cześć oddały. Ja, Gedeon, sam się o tym przekonałem, kiedy z garstką wojska Midiańczyków pokonałem. Pan z tobą, mężu waleczny, idź w tej mocy twojej i wybaw Izraela z ręki Midiańczyków. Przecież to ja posyłam cię.
Kiedy Duch Pański ogarnie człowieka, wtedy każdy wróg w panice ucieka. Ośla szczęka więcej niż mi się stała. 1000 Filistynów szczęka pokonała. Panu chwała, Panu chwała, nim ma siła cała.
Ciemność na świecie tron swój umacnia, czasem tak ciężko jest dostać się. Mam ufność Bogu, On mnie prowadzi, Jezus mój Zbawca nie zawiódł mnie. Wytrwam w tym boju, Pan daje siły, choć szatan ciągle śle wojska swe. Wtedy wciąż trzymam się obietnicy, wkrótce do domu Pan weźmie mnie. Chociaż strapieni, niepokonani, choć odrzucani, nieopuszczeni, na dłoniach Pana wyrysowani, wybrana Pani, nie patrz wstecz. Wytrwam w tym boju, Pan daje siły, choć szatan ciągle śle wojska swe. Wtedy wciąż trzymam się obietnicy, wkrótce do domu Pan weźmie mnie.
Ja niewielki chłopak, najmłodszy w rodzinie, wciąż lekceważony, Dawid, moje imię. Gdy Goliat wystąpił, to nie zniosłem tego, że lżył szeregi Boga Najwyższego. Wziąłem kamień z torby, wyrzuciłem z procy Filistyna czoło dzięki Bożej mocy. Powaliłem wroga, chwała Panu memu. Grunt dla mnie służyć Bogu Wszechmocnemu. I dowie się całe zgromadzenie, że nie mieczem i włócznią wspomaga Pan, gdyż wojna należy do Pana.
Przywdziejmy całą zbroję Bożą, abyśmy mogli się ostać. W dniach złych i ciemnych wytrwałymi pozostać. Musi być kompletna, by skuteczna była i gdy odpór dla diabła stanowiła. Biodra opasane prawdą, Słowem Bożym, pancerz sprawiedliwości czynić właściwie pomoże. By zwiastować Ewangelię są obute nogi moje, Ewangelię pokoju, po to tutaj stoję.
Przede wszystkim tarcza wiary potrzebna do tego, aby zgasić wszystkie uciski złego. Na głowie przyłbica zbawienia naszego i miecz ducha Słowo Najwyższego.
My błogosławieni ponad miarę opanujemy bramy swoich nieprzyjaciół, tak jak obiecał nam Pan.
Idziemy, idziemy równym krokiem, za bokiem, za bokiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. Idziemy, Idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. Pieczęć Boża mocno stoi, On zawsze dba dla swoich. Każde Boże dziecko wroga się nie boi. Idziemy, idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. Idziemy, idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. Świt jest w obozie i radość nieskrywana, kroczy wierzę ducha, zwana wojską Pana. Idziemy, idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. Idziemy, idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. Cel doniosły nam przyświeca, na trąba pewny dźwięk. Chorągwią na koniec, miłość usunęła lęk. Idziemy, idziemy, idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. Idziemy, idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem. To życzenie na rok nowy, by każdy był gotowy w jedności miłości. Są dzieci światłości. Idziemy, idziemy równym krokiem, za Bogiem, za Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Prorokiem. Idziemy, idziemy równym krokiem, z Bogiem, z Bogiem. Idziemy ramię w ramię z Bożym prorokiem.